Siemanko, z tej strony dodo trzy dwa jeden, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek serii Top pięć. Top pięć. No wiem, że ta seria nie, jest, nie pojawia się dość regularnie na kanale. To jest dopiero drugi odcinek z tej serii. No ale teraz się pojawia Top pięć moich najlepszych paczek w FIFA dwadzieścia. A na końcu jeszcze bonus do FIFA dwadzieścia jeden. Więc lecimy!
Widzicie, ja wiedziałem, że coś tu będzie. Ja wiedziałem, że coś tu będzie. Apetyt jest jeszcze większy. Apetyt jest jeszcze większy. Dalej, dalej. Kolejny piłkarz do Cufa dziewięćdziesiąt cztery plus. I Salah! Ależ to jest pack opening. Dwóch piłkarzy z Liverpoolu i to jaki? Coś niesamowitego. No mimo, że jest koniec FIFA, to naprawdę każdy by się ucieszył z takich dwóch paczek sto dziewięćdziesiąt cztery plus. Nie, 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 nie. Ja stawiam w tej paczce, może ją pierwszą otworzymy. Oczywiście będzie Lautaro Martinez, czyli standardowo, jeśli chodzi o te paczki. Oczywiście same prawie. Co? Co tu się wydarzyło? Gareth Bale urodzinowy. O, ja cię kręcę. Jaka to jest karta? No przecież co tu się wydarzyło? Właśnie. Ta karta jest warta jakiś... To jest niewymienny, no. Znów. Ale co z tego, no. Karta ta ona jest warta ile? Milion pięćset tysięcy. Paczka dwóch piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus. I tutaj zamiast życia będzie Casillas i Fabian Ruiz. Samuel Casillas, Fabian Ruiz, U C L Walkout osiemdziesiąt cztery plus. Brazylia nie będzie L S. Neymar. Nie wiem, Co wasza karta? Lecimy tych piłkarzy.
S B C Ototsa, La Liga, tutaj skok za dziewięć osiemset kupiony, ponieważ potrzebowałem po prostu do zgrania, jak widzicie, szukałem tam po wielu osiem piątkach, przepadłem i po prostu tyle trafiłem z Totsa. Oczywiście Premier League, no i miejmy nadzieję, że, że ten Tots będzie lepszy niż Sojusznik, będzie wart więcej niż sto, dwieście tysięcy, no i chcę chyba Hiszpania, Argentyna, może Centrola, wiecie? Zobaczmy. Hiszpania oczywiście, Eśko Ramos. Nie. Kurde, co ja mam z tym klubem w tym roku? No przecież to jest kryminał jakiś. Ramos. Kolejny raz trafiam zawodnika Realu Madryt. No przecież to jest niemożliwe. Sergio Ramos już od dotychczasowego sezonu. Nie, no czemu kolejny środkowy obrońca? No. Ramos to jest chyba milion, no nie wiem czy milion, ale przynajmniej pół miliona, wysoka średnia, no. Nie. Kolejna paczka z piłkarzem to co warto. Dobra, w każdym razie e, rzuciłem tam Handanovicia, Verrattiego i Jamesa, nieważne. E, nie chcę Handanovicia, ani Verrattiego, dobra? Okej. Aż co nie mówiłem z wrażenia, muszę wam powiedzieć. Tak! Virgil van Dijk, dziewięćdziesiąt dziewięć. No chyba sobie nim zagram. Chyba sobie nim, kurczę, zagram.
A więc, a więc czas na bonusik. A jeśli chodzi o bonusik, to odcinek jak rozpoznać walkout oraz, tego jeszcze nie było na YouTubie, Informa. Informa, wiem jak rozpoznać Informa, to się inaczej świeci. No a zresztą przejdźmy do bonusa. A i jeszcze jedno. Na tym filmie posługiwałem się filma, filmem Uniteda, więc dajcie mu serdecznego suba oraz zostawcie łapkę w górę pod ostatnim filmem. Tak po prostu. I jeśli chodzi o mój kanał, to też możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Jeśli chodzi o walkout, tutaj zaraz Wam pokażę. Jak widzicie, ten L E D najbardziej po prawej stronie nie świeci się.
Taki jest po prostu przyciemniony, jak widzicie tutaj po lewej stronie jest wszystko normalnie i tutaj to oznacza, że jest walkout. Ten właśnie L E D, jeżeli się tak nie zaświeci, to znaczy, że jest walkout. No i jeszcze po, y, ten L E D po najbardziej lewej stronie jest krótszy, to oznacza, że jest walkout. A jeśli chodzi o kartę złotą rzadką, tutaj jak widzicie ten paseczek u góry i na dole świeci się. To oznacza, że będzie karta złota rzadka. No i jak widzimy tutaj y, będzie ta karta złota rzadka. Czerwi. Jeśli chodzi o non-rara, tutaj posłużę się jego paczką powitalną i jak widzimy tutaj nie ma tych światełek, to oznacza, że karta nawet się nie będzie świecić. Widzimy, że trafił Kościelnego. Teraz Wam pokażę całą animację paczki z ekranami. I tutaj możecie się przypatrzeć. Jak widzimy, trafił Valverde. A jeżeli chodzi o paczkę z informem bez walkoutu, tutaj jest jakby te flary wystrzeliwujące, kolor jakby tego strzału jest taki bardziej żółty oraz tutaj po bokach te ledy się świecą. <laughs> Nie wiem, czy to ma jakiś związek, ale jak widzimy, jest tu jakby po bokach jest jaśniej. Nie wiem, zobaczmy dalej tą animację, ale teraz najprawdopodobniej wkleję Wam zdjęcia po prostu tych dwóch paczek z ekranami oraz z informem i tutaj będzie to wszystko dobrze widać. Teraz dalej do animacji, no i jak widzimy tutaj jest Jose Fonte Inform z Lille. Widzimy to. Jeszcze raz prześledźmy animację Informa bez walkoutu i tu widzieliśmy, było tak jakby jaśniej, to jest inform, a teraz pokażę Wam nie informa. No i zobaczcie, nie informa. Tutaj jak widzimy, ten kolor jest jakby jaśniejszy oraz jest trochę ciemniej. Nie wiem, teraz wklejam Wam właśnie zdjęcia obu tych paczek i naprawdę trzeba obu tych animacji i tutaj widać dużą różnicę, jeśli chodzi o animację tej paczki. A więc zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał.
No i to jest właśnie dla Was taka mała podpowiedź, jeżeli będziecie zaczynać właśnie granie w FIFA, to może rozpoznacie przez to po prostu animację, informa lub karty specjalnej. Podejrzewam, że właśnie tutaj w dolnym rogu będzie, jeżeli będzie ikona, to to będzie białe, to światełko, to kółko, jak widzicie, tutaj jest yy, takie po prostu jasno-żółte. Jak był inform, to jest ciemno-żółte, bardziej ciemne, no i tu jest po prostu jaśniej, więc jeżeli będzie ikona, to podejrzewam, że to będzie kółko białe, jeżeli będzie jakaś karta strasznego krzyku, to to będzie zielone albo pomarańczowe, w każdym razie tak, takie mam przypuszczenia. Do zobaczenia, cześć.